Chociaż bardziej powinno być chyba I'm dreaming of a white Christmas. Patrzcie, jaka piękna zima w Karpaczu. Cudownie. A u was w mieście jak? Jest śnieg? No chyba nie ma.
Ale to głęboko?
I oczom im ukazał się kościółek Wank. Taki pocztówkowy. Piękny widok dzisiaj. Cudownie jest.
Wszystko białe.
Chwytaj za tą większą.
Koniec. No wyłączaj slow motion.
Mam nadzieję, że podobała Wam się ta namiastka zimy w Waszym domu. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce. Zimno?
O, zimno jest, bo jest -2.
O, spada temperatura.
Spada, no. Jedziemy w dół, a spada. Ale pięknie.
O, już ciepło.
Patrzcie.
O, zaraz nam się niedobrze zrobi.
O, trochę zakrętów jest. Szybciej czy wolniej?
Czekaj. Ale długi film będzie.
O.
2:30 już mamy. A to jeszcze To jeszcze połowa Karpacza nieosiągnięta.
Fabularny.
O, i na tym kończymy relację z miasta Karpacz. Pozdrawiamy.